Witajcie, moi drodzy. Dekadencja, kanał o kolarstwie w nieco innym wydaniu. Dzisiaj druga część poradnika EAT My Ride, który rozpocząłem w ubiegłym tygodniu. Dzisiaj chciałbym skupić się na drugiej funkcjonalności tej aplikacji polegającej na dodawaniu spożywanych produktów bezpośrednio z licznika, na konfigurowaniu ich w aplikacji, no i przede wszystkim na odczycie liczby spalanych gramów węglowodanów na bieżąco i w ujęciu uśrednionym godzinnym. Jak to zrobić, pokażę w ciągu następnych kilku minut. Zapraszam. Aby to zrobić, otwieramy aplikację Eat My Ride, przechodzimy do zakładki aplikacje Garminowe i zobaczcie, że na górze jesteśmy w stanie wybrać albo funkcjonalność, którą chcę omówić dzisiaj, albo planowanie jadłospisu, czyli to, co omówiliśmy w ubiegłym tygodniu. Wybieramy aplikację na górze i teraz na dole przechodzimy do zakładki, która umożliwia nam skonfigurowanie produktów żywnościowych. Są to produkty, które wiemy, że mamy ze sobą na treningu. I teraz zobaczcie, zdefiniowałem tutaj cztery produkty: żel, banan, ciacho i izotonik. Każdy z tych produktów ma przypisaną wartość węglowodanową wyrażoną w gramach. Zmieniamy kolejność, przytrzymując palcem i przesuwając dany produkt w górę lub w dół. Zapisujemy, wybieramy urządzenie, które ma być z nami na treningu, do którego chcemy wysłać dane. I w tym momencie na Garminie pojawi się taka informacja. Pulpit został zaktualizowany i możemy ruszać w trasę. W kliknięciu na ten przycisk pojawi się informacja, czy chcemy automatycznie dodać, czy odczekać pięć sekund i w tym momencie te wartości węglowodanowe już będą uwzględniane w obliczaniu spalanych węglowodanów. Zapytacie się pewnie, jak to jest możliwe, że Eat My Ride jest w stanie prawidłowo obliczać te wszystkie parametry. Pokażę, w jaki sposób należy, y, przygotować aplikację, żeby to się działo. Tutaj na samym dole, w przedostatnim polu mamy informacje dotyczące aktualizacji własnej wagi oraz parametru V O dwa max. Waga, wzrost, a teraz mam akurat sześć procent. Tutaj wpisujemy bieżące wartości F T P.
V O dwa max. Może być to odczyt, który jest predykcją z Garmina albo z badań wydolnościowych ostatnich. Wracamy do głównej strony, wchodzimy raz jeszcze w synchronizację danych, wybieramy urządzenie, z którym mamy się połączyć i w tym momencie aplikacja wysyła do Garmina wszystkie informacje i ten ekran potwierdza nam tylko, że informacje zostały pomyślnie przekazane. Nie pozostaje nam w tym momencie nic innego, jak tylko skupić się na tym, aby wybrać tutaj prawidłowe produkty. Na przykład mamy ze sobą żelki Sisbeta. Ja lubię korzystać z żeli Sisbeta. Może to być również woda z cukrem. Na bidon wrzucam około stu gramów. Naciskam Save. W tym momencie mogę tę listę już aktualizować i wszystkie te wprowadzone dane zostają automatycznie popchnięte do Garmina. Z poziomu aplikacji klikamy na te trzy kropeczki. W tym momencie patrzymy, jak wyglądają parametry, konfiguracja. Tutaj możemy wybrać, co na tych dwóch polach ma się znajdować, czy to będzie średnie spalanie, średnia wartość przyjmowana, data czy godzina ostatniego przyjęcia. Możemy również zobaczyć, ile tego glikogenu nam już uciekło. To będzie pierwszy, pierwsze pole. Natomiast na drugim polu ustawiamy dokładnie jeden z tych parametrów, tak aby mieć wgląd w to, co się w naszym organizmie dzieje. To jest tak zwany ekran wyścigowy. Możemy również przejść do zakładki i włączyć widok standardowy. On zawierać będzie odrobinę więcej informacji, natomiast samo dodawanie produktów będzie troszeczkę bardziej skomplikowane, no bo musimy nacisnąć czy to napój, czy posiłek i wybrać go z kolejnego menu i dopiero wtedy kliknąć na OK. Jeżeli nie wrzucimy żadnych danych do licznika, to w tym polu na dole po lewej i prawej stronie nie będziemy musieli niczego robić, dlatego że skupiamy się wówczas tylko i wyłącznie na tych czterech pozycjach albo na trzech, bo nie logujemy tego, co jemy.
Moi drodzy, mam nadzieję, że te dodatkowe informacje sprawią, że będziecie jeszcze bardziej świadomie jeść na rowerze. Pamiętajmy o tym, że kto nie je, nie jedzie. U mnie aplikacja naprawdę się sprawdza. Bardzo często z niej korzystam, zwłaszcza w tych długich wyjeżdżeniach tlenowych, żeby wiedzieć faktycznie, na jakiej podaży węglowodanów jadę. Tyle w temacie. Do usłyszenia i cześć.